Czy marzenia się spełniają? Czy to jest ważne?
Co to wyścigi jakieś są chyba?
Pan jest po lewo, wujo jest po prawo.
Zbyszek jest po prawo, bo tutaj po lewo.
It's the music of the earth, the music of the sun and the stars, the music of yourself.
The music is different here. The vibrations are different. Not like planet Earth.
No, teraz wyszła troszkę. Ale fajnie na słońcu tu. Zobacz, Bartek.
Dobry jestem?
O, ale patrz. Wow! Pamiątka, że to było. No.
Lądować.
Zobacz, co to? No, Michała nakręć.
Ląduj, ląduj.
Wow! Ej, ponad! No zaraz się ty. Ale płaja wieje. Fu. A śmierdzi?
Kurde. No, strasznie.
Taki smród. Gdzie jest Michał? Ej.
Michał na
Wow!
Pod niebem jest pięknie dziś, od westchnień i próśb.
Na zdrowie.
Pod niebem jest szaro od naszych żalów i gróźb. Pod niebem jest pięknie tak,
Jedną i już, tam swoją odepnął, dwie osoby
od życzeń ich barw.
No kurde, by się chyba skichał ten wózek.
Pod niebem ulotnie jest, od marzeń jak ptak.
Nie wygląda większa, znaczy się większa tutaj.
Czasem spadnie nam deszcz, jakby pękły te chmury łez. I poczujesz jak ja, że ten smak dawno znasz. Więc znowu do nieba wznieś westchnienia i żal. To miejsce jedyne jest, gdzie mieszczą się nam. Więc znowu do nieba wznieś skrzydła twych próśb. Tam będzie im dobrze, gdy tu zabraknie ci snów. A tu życie jak las,
Życie jak las,
wśród odartych z marzeń dni.
Marzeń dni.
Ile trzeba mieć sił, by tak żyć, by tak żyć. O!
Nie budźcie marzeń, gdy śpią,
Po ciężkiej nocy,
choć bez nich gorzkie są dni.
jak cierpki ocet,
Nie budźcie marzeń, gdy śpią,
potrzebne będą przed snem, gdy nic już nie ma.
Nie budźcie marzeń, gdy śpią,
Po ciężkiej nocy,
choć bez nich gorzkie są dni.
jak cierpki ocet,
Nie budźcie marzeń, gdy śpią,
potrzebne będą przed snem, gdy w środku nie ma już nic. Pod niebem jest pięknie dziś, od westchnień próśb. Pod niebem jest szaro od naszych żalów I gróźb. Pod niebem jest marzeń na 1000 lat, że aż się czytać wstyd. Pod niebem w niebie, lecz gdzie to jest? Może w sercu i w snach. Nie.
Nie budźcie marzeń, gdy śpią,
Po ciężkiej nocy,
choć bez niej gorzkie są dni.
Jak cierpki ocet,
Nie budźcie marzeń, gdy śpią,
potrzebne będą przed snem. Gdy w myślach bieda,
nie budźcie marzeń, gdy śpią,
po ciężkiej nocy,
choć bez niej gorzkie są dni.
Jak cierpki ocet,
Nie budźcie marzeń, gdy śpią,
potrzebne będą przed snem. Gdy nic już nie ma,
nie budźcie marzeń, gdy śpią,
po ciężkiej nocy,
choć bez niej gorzkie są dni.
Jak cierpki ocet,
Nie budźcie marzeń, gdy śpią,
potrzebne będą przed snem. Gdy w myślach bieda,
nie budźcie marzeń, gdy śpią,
po ciężkiej nocy,
choć bez niej gorzkie są dni.
Jak cierpki ocet,
Nie budźcie marzeń, gdy śpią,
potrzebne będą przed snem. Gdy nic już nie ma.
Się właśnie załapać.
Pewnie, że tak.